I dlatego dzisiaj nasza postawa musi być niezmiernie yy, doskonała, yy, doskonała, ponieważ znajdujemy się w coraz większym stanie, po pierwsze światła duchowego, a z drugiej strony konfrontacji. Jesteśmy zdolni do tej doskonałości. Ta doskonałość, yy, doskonałość wymagania od siebie, bardzo ciekawa sytuacja w tej chwili, doskonałość wymagania od siebie jest właśnie yy, yy, reakcją epigenetyczną. Wymaganie od siebie w tych sytuacjach, bardzo głębokiego wymagania, ponieważ tam występują bardzo wielkie siły y, ciemności, a my jesteśmy w, w, pod potężną siłą Bożą, której y, ufamy. I im bardziej wymagamy od siebie właśnie tej doskonałej postawy, to są reakcje epigenetyczne, które kształtują naszą przemianę także fizyczną. I bo, bo przemiany epigenetyczne kształtują naszą przemianę fizyczną. I ludzie zastanawiają się, jak ja to zrobię, jak ja to zrobię, ale nie da się tego zrobić bez wymagania od siebie. Bo to wymaganie od siebie wytwarza reakcję epigenetyczną. I ta reakcja epigenetyczna może być pozytywna lub niepozytywna. Wymaganie od siebie tworzy pozytywną, a nie, nie niepozytywną. Tak zwane łatki, obciążenia pokoleniowe. Dlatego wymaganie od siebie y, bardzo głębokie, bycie właśnie y, opanowanym, łagodnym, opanowanym, łagodnym, wiernym, dobrym, uprzejmym, cierpliwym, niosącym pokój, radość i miłość, a jednocześnie y, świadomość y, darów Ducha Świętego, mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność, bojaźń Boża, a jednocześnie te tajemnice, o których mówi święty Piotr w drugim liście, rozdział pierwszy, werset od piątego, gdzie jest napisane: dlatego też właśnie wkładając całą gorliwość, dodajcie do wiary waszej cnotę, do cnoty poznanie, do poznania powściągliwość, do powściągliwości cierpliwość, do cierpliwości pobożność, do pobożności przyjaźń braterską, do przyjaźni braterskiej zaś miłość. Gdy bowiem będziecie je mieli i to w obfitości, nie uczynią was one bezczynnymi ani bezowocnymi przy poznawaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Komu bowiem ich brak jest ślepym, to znaczy krótkowidzem, i zapomniał o oczyszczeniu z dawnych swoich grzechów. Dlatego bardziej jeszcze, bracia, starajcie się umocnić wasze powołanie i wybór. To są te epigeny, proszę zauważyć, to jest reakcja epigenetyczna, powołanie i wybór. To bowiem czyniąc nie upadniecie nigdy. I dalej, w ten sposób, w ten sposób szeroko będzie wam otworzone wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawcy Jezusa Chrystusa. Więc tutaj przedstawiam tę sytuację, te wszystkie sytuacje, a jednocześnie te wszystkie przymioty, a jednocześnie święty Paweł mówi i święty Piotr o wymaganiu od siebie, czyli o wytwarzaniu reakcji epigenetycznej.
I ta reakcja epigenetyczna, ona z natury duchowej przechodzi przez naszą psychikę. Psychika jest to reakcja epigenetyczna, my reagujemy na to w sposób właściwy, a ta reakcja epigenetyczna zmienia naszą naturę cielesną i yy, nasza cielesność także podlega transmutacji. I, i mamy w sobie całą y, tą siłę i dlatego ten świat wie dokładnie o tym i wykorzystuje y, reakcje y, epigenetyczne na swoją korzyść. Czyli wszystko robi, aby y, człowiek y, upadał i, i y, bardziej się hybrydyzował, stawał się po prostu ulegający y, algorytmom. I dlatego uleganie algorytmom też jest reakcją epigenetyczną. Też w nim wytwarzają się pewne odruchy. Zaczyna mózg inaczej jego pracować, inaczej pojmować, inaczej rozumieć. Zaczyna się bardziej zbliżać do pojmowania maszynowego. A przecież prawdę mówiąc, mózg człowieka jest tak skonstruowany, że jest w stanie być naj, najszybszym komputerem na świecie, ale nie jest on po to stworzony. Stworzony jest o wiele, do wiele wyższych celów. Nie do obliczeń, tylko do relacji boskiej. Do y, tworzenia y, super, y, nie super, tylko y, no super, można powiedzieć super, ale do tworzenia y, interaktywnej relacji. Interaktywnej relacji, gdzie Bóg y, sam kształtuje nasze, y, y, nasze ścieżki neuronalne, aby nasz mózg dostosował się do Jego obecności, do Jego oddziaływania, do tego, aby świadomość w naszym umyśle, która, yy, która nie jest wytwarzana przez mózg, ale żeby, yy, żeby mózg był zdolny ją przyjąć i żeby był zdolny ją utrzymać. Czyli można powiedzieć, że sieć neuronalna yy, w sposób najbardziej specyficzny przez Boga jest kształtowana do tego, aby stała się miejscem, można powiedzieć, portalem do przebywania Boga w nas. Czyli specyficzną, osobistą superpozycją. Osobistą superpozycją, bo to jest taka sytuacja, bo, bo niebo i niebo jest na górze, a my mamy się stać, stać tacy jak, jak na niebie, jako w niebie, tak i na ziemi. Czyli mamy się stać obecnością Boga w nas, czyli swoistą, osobistą super, może nie swoistą, ale osobistą superpozycją. I ta superpozycja tworzy się dlatego, że nasz umysł jest w stanie, mózg w stanie interaktywnym z Bogiem i tworzy odpowiednie, y, odpowiednie y, ścieżki neuronalne, które w odpowiedni sposób funkcjonują, które tworzą możliwość utrzymania y, y, w nas y, świadomości boskiej, która od Boga przychodzi, mózg jest w stanie ją utrzymać, ale nie jest, jest w stanie ją stworzyć. Dlatego, że jesteśmy zdolni do interakcji. Dlatego, że dlatego możemy się rozwijać, bo jesteśmy słabi. I dlatego skazani jesteśmy na Boga. Bo wszystko, co jest mocne i silne, jego nie potrzebuje, dlatego nie może się rozwijać. A wszystko, co słabe, zdąża ku Bogu, ponieważ On jest mo- mocą i naszą siłą, aż ostatecznie Bóg objawia nam naszą ogromną, potężną siłę, która była, została ukryta w słabości. Abyśmy mogli tej, z tej słabości ją wydobyć, jak to powiedział Jezus Chrystus do świętego Pawła. Moc w słabości się doskonali. I dlatego święty Paweł powiedział, ile razy upadnę, tyle razy powstanę. Będę się chlubił swoją, ze, ze swojej słabości. Ze swojej słabości. I w, yy, i w tej chwili coraz bardziej yy, dostrzegamy, tutaj patrząc na Państwa, że świadomość, moc schodzi coraz niżej, aż do przestrzeni mniej więcej yy, bioder i troszeczkę niżej, niżej nawet aż do stóp zaczyna się pojawiać, ale mniej więcej na tej przestrzeni, gdzie zaczyna wasza postawa yy, wewnętrzna, duchowa, czyli ta boska postawa, zaczyna mieć yy, wpływ na naturę podświadomą i zaczyna w tej naturze podświadomej yy, yy, wyzwalać reakcję też epigenetyczną, czyli zaczyna wyzwalać siłę przebudzenia wewnętrznego. Przebudź się, śpiąca, zajaśniej się Chrystus. Więc musimy pokonywać wszystkie swoje te y, ograniczenia i problemy, y, które stamtąd się wydobywają, bo one się będą wydobywały, bo to jest naturalna sytuacja, że, y, że łaska, która się objawia, ona rozświetla głębiny. Gdy rozświetla głębiny, pojawiają się problemy, ale my, będąc cały czas w łasce, te problemy pokonujemy mocą łaski, bo to jest jej problem, a nie nasz. I w zależności, czy jesteśmy ją, jesteśmy, my jesteśmy jednocześnie na górze i na dole, ale gdy jesteśmy emocjonalnie z nią związani, to zaczyna, zaczyna człowiek odczuwać yy, rozdarcie i trudność się wydobycia. Kiedy jesteśmy nieustannie uczuciami związani z Bogiem, to emocje nasze, emocje, które tam są, nas nie dręczą, ale my wchodzimy w głębiny i uczuciami budzimy w niej tajemnicę, która jest w niej ukryta. Więc musimy pamiętać o tym, że jesteśmy zdolni do jednocześnie uczuć i emocji, ale emocje <clears throat> jest to jej natura zdruzgotana, a uczucia yy, natura jej ukryta. Jak to powiedział yy, Michał Anioł Buonarroti, yy, jak to powiedziała mi yy, Olszyna, yy, ja nie wiedziałem o tym, że, yy, że Starodawni, dzisiaj może, może te, także to się dzieje, że biały marmur, w którym rzeźbiono posągi, czy to, czy to taki, czy to inny, Wenus z Milo, czy chyba taki, czy jakiś, czy, czy no nie pamiętam już innych, no jest ich dużo oczywiście, Parys i tak dalej. I to jest sytuacja tego rodzaju, że te białe posągi były czyszczone rekinami psimi. Skórami z rekinów psich, ponieważ one mają szorstką skórę, a ostatecznie y, czyszczone na, na samym końcu korkiem, y, aby y, uzyskać lśniącą powłokę. Y, I tutaj y, mówi Michał Anioł Buonarroti, y, y, doskonałość nie, doskonałość składa, składa się z drobnostek. Ona sama nie jest drobnostką, więc używał właśnie tych wszystkich skóry rekina psiego, bo jest szorstka, a jednocześnie korka, żeby to wszystko wygładzić. I tej doskonałości nikt nie widział z odległości dwudziestu, dwudziestu metrów, pięciu metrów, metra, tylko z kilku centymetrów tą doskonałość widział. I on jednak tą doskonałość tam osiągał, jak to też w książce chyba pisał Michał Anioł Buonarroti, że osiąganie doskonałości właśnie w tych posągach, kiedy już było wszystko dobrze, to jeszcze chciał więcej wydobyć, kosztowało go wielkiego, wielkie, wielkie, kosztowało go przeżywanie wielkiego cierpienia, ponieważ wyrywał swój umysł ludzkiemu istnieniu. Rozumiecie Państwo? Wyrywał swój umysł ludzkiemu, ja tak zrozumiałem, że wyrywał swój umysł ludzkiemu istnieniu, który mówił już dosyć, już dobrze, ja też trochę chcę. A on, doskonaląc się, skupiał się na tym dziele, ale do tego dzieła była potrzebna jego świadomość, jego istnienie, jego, jego uczucie i skupiając się, wyrywał jakąś naturę swojej świadomości i swojej, swoich uczuć, wyrywał z emocjonalnego uwięzienia. I ja wiem, że tak się dzieje, ponieważ sporo do mnie ludzi przychodziło, to teraz też przychodzi, w sensie z, tą, z tym problemem, z tym problemem, to nie chodzi, że są jakieś zetrzęsienia, bo, ale chodzi o tą sytuację, że też przychodzą ludzie z, tą, z tym problemem. Chodzi o tą sytuację, że przychodzi człowiek, który mówi, uczę się, uczę się i nie mogę się nauczyć, uczę się, uczę się i nie mogę się nauczyć. Nic mi do głowy nie wchodzi. I to jest sytuacja właśnie tego rodzaju, że u takich ludzi występuje taka sytuacja, że ich świadomość jest zagarnięta przez siły złe, które potrzebują ich świadomości do przejęcia kontroli nad nimi.
I kiedy się oni uczą, to skupiają się na własnym dziele, na dziele, na wymaganiu od siebie. Czyli jest to pewnego reakcja, odruch epigenetyczny. Skupiają się bardzo mocno na tym, na tym dziele i żeby to dzieło stało się u nich istniejące, muszą wyrwać tą część osobowości, tą świadomość z tamtego y, osaczenia i zanurzyć ją w to nowe dzieło. I w tym momencie dla nich jest to ciężkie, ale kiedy już to się stanie, to nie tylko się nauczą, ale zmieni się też ich psychika, zmieni się ich stan wewnętrzny. Będą inaczej się czuć, inaczej postrzegać, inaczej rozumieć, ponieważ zostanie wyrwana ich świadomość z osaczenia. I dlatego Michał Anioł Buonarroti przedstawia tą sytuację, że im bardziej tą doskonale, doskonałość przez skórę rekina psiego i korek uzyskiwał, tym bardziej musiał pokonywać swoje ograniczenia, które gdzieś osaczyły się w byle, byle jakości. Czyli Yy, szukanie doskonałości jest to pokonywanie byle jakości. I właśnie ta yy, byle jakość, ona pojawia się w bardzo wielu sytuacjach. Może inaczej, niepozornych. Ale okazuje się, że niby nie, niepozorne, ale yy, yy, wiecznie głodne i żarłoczne. A niepozorne. Jak to mówią, ma psa. Małego, ale tyle je. I to jest właśnie ta sytuacja. I mając tą świadomość, że jesteśmy właśnie, yy, jesteśmy ostatecznie, tak muszę powiedzieć, ostatecznie jesteśmy w systemie yy, epigenetycznym. A dlaczego? Dlatego, że ostatecznie nasza natura psychiczna i emocjonalna i fizyczna, ona ostatecznie jest wynikiem epigenetycznej naszej postawy. Nasza natura psychiczna, emocjonalna i fizyczna jest ostatecznie wynikiem naszej epigenetycznej reakcji. A nasza epigenetyczna reakcja jest wynikiem naszej psychiki, naszej wiary, naszej równowagi i y, poszukiwania prawdy Bożej. I odbija się nasz, na naszym stanie fizycznym i psychicznym to, co duchowe, nasze właściwe postępowanie względem Boga, to są reakcje epigenetyczne i ostatecznie nasze ciało doświadcza reakcji epigenetycznej. Jeśli one są pozytywne, to ono odwraca stan zniszczenia. Ono powoduje to, że nasze, yy, znaczy te reakcje powodują to, że ciało nasze yy, utrzymuje stan yy, właściwego stanu zdrowia, yy, może nawet i młodości, yy, tą równowagę wewnętrzną, yy, ponieważ yy, siły epigenetyczne, reakcje duchowe, nasza wiara odbijają się jednak na naszej psychice, odbijają się na, naszym, na naszej postawie, na naszych decyzjach i na całej naszej naturze, co ostatecznie jest reakcją epigenetyczną, odbijaną, która kształ- ostatecznie staje się transmutacją ciała, które zaczyna doświadczać wolności od zgrai demonów, które mają pomysł na człowieka. Własny pomysł. I tu właśnie stajemy się właśnie przebudzonymi istotami boskimi, którzy idą, yy, aby te pomysły, pomysły stamtąd prze, prze, przetrzebić, wyrzucić, otworzyć ścieżki prawdziwej natury boskiej od zarania dziejów yy, tam zapisanej, o czym mówi święty Paweł w liście do Rzymian, rozdział drugi, werset szesnasty. Jest napisane: okaże się to w dniu, w którym Bóg sądzić będzie przez Jezusa Chrystusa ukryte czyny ludzkiej, ludzkie według mojej Ewangelii. A moja Ewangelia to są właśnie te wszystkie epigenetyczne, yy, to są wszystkie te sprawy cielesne, które epigenetycznie właściwie yy, się yy, odwzorowują w naszej naturze, czyli nasza duchowa natura, nasza relacja z Bogiem, nasza doskonałość, nasza yy, poszukiwanie czystości owoców Ducha Świętego ostatecznie ma wymierny swój stan w reakcji epigenetycznej, która cieleśnie przemienia naszą naturę wewnętrzną, duchową naturę, porzuca yy, ducha ciało, ciała, ciało, yy, ciała, yy, ducha ciała, a przyjmuje boskiego ducha, gdzie ciało staje się człowiekiem od zarania dziejów bardziej gotowym i bardziej ziemskim yy, od tego, które dzisiaj wydaje się być tym człowiekiem na ziemi żyjącym, ale prawdziwy człowiek to jest ten wewnętrzny stan, piękna córka ziemska, która jest dzisiaj pod świadomością, w stanie porzucenia, a dzisiaj przebudzona, gdzie niektórzy mówią, gdy spała, było dobrze, a jak się obudziła, to jeszcze jedna gęba do jedzenia. <laughs> Ale to nie jest tak. To nie jest tak. W taki sposób nie można na to patrzeć. Gdy się przebudziła, to jesteśmy my, którzy jesteśmy prawdziwą naturą, o czym mówi Jezus Chrystus. Gdy dwóch zejdzie się w jednym domu, powiedzą górze, przesuń się, ona się przesunie. Bo dwóch musi zejść się w jednym domu. I powiedział, gdzie będziemy, będziecie mieli zwyczaj, aby to, co na górze, było takim jak na dole, i to, co na dole, jak, takim jak na górze, i to, co po, po lewej stronie, takim jak po prawej, i to, co po prawej, jak po lewej, i to, co z przodu, takim jak z tyłu, i to, co z tyłu, takim jak z przodu, i to, co wewnętrzne, jak zewnętrzne.
I abyście, aby dwoje oczu stało się jednym okiem, dwoje rąk jedną ręką, dwoje nóg jedną nogą i oblicze w miejscu oblicze. Oblicza. Oblicza, oblicze w miejscu oblicza, abyście stali się jedną istotą, jedną naturą, jednego słowa, jednej wiary, jednej mocy, wiary jednego, w jednego Boga, istotami prawdziwej natury, tak jak na początku to było, bo jak było na początku, tak musi być i na końcu. I gdy staniecie na końcu, to znajdziecie się na początku. Dziękuję Państwu. Oddaję Państwa Bogu Ojcu w opiekę przez miłosierdzie Boże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję.